Szczęść Boże w 29. niedzielę zwykłą w ciągu roku. Kiedy czytamy Pismo Święte, musimy być bardzo ostrożni, żeby nie dać się złapać w sidła, takie jakie mamy w gazetkach reklamowych. Kup 3 produkty w cenie 2, a zyskasz kilka złotych. Bo może drobnym drukiem jest tam napisane, że żeby skorzystać z promocji, należy spełnić odpowiednie warunki. Na przykład trzeba być zalogowanym do odpowiedniej aplikacji, posiadać specjalną kartę i jeszcze kilka innych rzeczy, aby skorzystać z tego, co oferuje dany market. Kiedy czytamy Pismo Święte, możemy pamiętać takie słowa: módlcie się o cokolwiek chcecie, a to wam się stanie. A dzisiaj Ewangelia mówi nam, kiedy przychodzi dwóch apostołów, Jan i Jakub, Jezus mówi do nich: nie wiecie, o co prosicie. To co więc jest nie tak z naszą modlitwą? Przecież z jednej strony możemy prosić o cokolwiek, a z drugiej strony, że nie jest to dobre. Jezus nie zarzuca apostołom pragnienia zasiadania w chwale, bo jest to jak najbardziej wskazane, że mamy zasiąść w tej chwale Pana Boga. Ale nie przychodzi ona tak jak za pstryknięciem palców, że nie staje się natychmiast, że nie jest przypisana do tego, kto tego pragnie. Że długa droga jest, żeby dojść do tej chwały. Wyobraźcie sobie sportowca, który przychodzi na pierwszy trening, zaczyna przygodę ze sportem i chce już jechać na zawody i chce być pierwszy. Wszyscy go wyśmieją, bo powiedzą: jeszcze jesteś za młody, jeszcze jesteś niedoświadczony, jeszcze nie wiesz, o co w tym wszystkim chodzi. A poza tym, jakbyś stał się od razu pierwszy, to byś pogardzał innymi. Właśnie to jest przesłanie dzisiejszej liturgii słowa, aby nie pogardzać drugim człowiekiem, ale też przede wszystkim, żeby umieć docenić to, do czego jesteśmy zaproszeni. Księga Izajasza z czwartą pieśnią o słudze Jahwe pokazuje nam, że spodobało się Panu swojego sługę zmiażdżyć cierpieniem. Nie chodzi o to, że Pan Bóg chce nam dokręcać śrubę i chce nas w jakiś sposób ugniatać, żebyśmy powiedzieli: Panie Boże, ratuj. Ale chce nam pokazać, że cena zwycięstwa jest bardzo wielka. Że jeśli potrafię zrezygnować ze swoich pragnień, jeżeli potrafię zrezygnować z samego siebie, to doświadczę wielkiego bogactwa.
To nie wchodzi w logikę dzisiejszego świata, że wszystko mi się należy. Że to miejsce w Królestwie Bożym też mi się należy. Bo przecież jestem ochrzczony, chodzę do kościoła, modlę się, spowiadam się, wszystko, co jest zapisane w prawie, wypełniam, więc muszę zdobyć chwałę. Jezus mówi do apostołów, czy możecie pić kielich, z którego ja będę pił? Oni po chwili zastanowienia mówią, tak, możemy. A więc wiedzą, że muszą trochę się wysilić, że to będzie ich trochę kosztować, ale ta gorliwość ich jakoś tak przynagla, że oni chcą tu i teraz już wiedzieć, że będą mieli zapewnione miejsce. Kiedy patrzymy właśnie na te dwie postacie, na Jana i Jakuba, widzimy dwa różne charaktery. Jan, który jest bardzo emocjonalny, który jest bardzo uczuciowy, i Jakub, który jest bardzo praktyczny, poukładany, chce wiedzieć co, gdzie, kiedy i jak należy wypełnić, żeby dojść do celu. I tych dwóch synów gromu, można powiedzieć, doświadczy jako pierwszych tego, co dzisiaj jest mówione. Doświadczą tego kielicha. Jan poprzez swoją obecność pod krzyżem będzie cierpiał męczeństwo serca. Kiedy będzie widział swojego ukochanego mistrza i nauczyciela, tego, do którego wielokrotnie się przytulał, którego słuchał z otwartym sercem, z otwartymi uszami, którego słowa chłonął, widzi dzisiaj przybitego do krzyża i umierającego. I słyszę ten testament: oto matka twoja, i od tej godziny wziął ją do siebie. Przeżył mękę i śmierć Chrystusa całym sobą. Natomiast Jakub jako pierwszy z apostołów oddaje życie w sposób męczeński. A więc można powiedzieć, że to, czego pragnęli, osiągnęli, ale nie w taki sposób, do jakiego tego podchodzili. Nie przeżyli tego bezbolesnie. Nie doświadczyli tego w sposób nic ich nie kosztujący, bo złożyli wielką ofiarę. Kiedy wczytujemy się właśnie w te słowa, że żeby być wielkim władcą, należy też umieć się pochylić, zgiąć kolano, nie przed człowiekiem oddając mu cześć, ale zgiąć kolano przed tym, który wymaga mojej obecności, wymaga mojej opieki, mojej pomocy. Być sługą, który Robi to nie ze względu, nie ze strachu, że coś może stracić, ale być sługą, który wykonuje swoje polecenia, aby coś zyskać. Wchodzenie po stopniach tej świętości jest przesłaniem dzisiejszej liturgii słowa. Że Chrystus, będąc Bogiem, zrezygnował z przywilejów, aby zasiadać na tronie. Zrezygnował z potęgi militarnej, intelektualnej, swojej boskiej, aby doświadczyć tego wszystkiego, co ludzkie. Tej ludzkiej słabości, zakończonej śmiercią, aby przez śmierć dać nam życie. Nie spoglądajmy więc na Pismo Święte jak na książkę, która daje nam złudną nadzieję. Wczytujmy się dokładnie w słowa, które tam są zapisane. Nie tylko wyczytując pewne hasła i slogany, ale pochłaniajmy całą treść, która oprócz celów pokazuje nam także środki i sposoby dojścia do konkretnego zamierzonego celu. Bądźmy więc tymi, którzy karmią się słowem, aby dzięki temu słowu wzrastać. By umieć rezygnować tylko po to, żeby zyskać chwałę. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.